Jesteśmy na gali Fight Rose, to pierwsza taka gala w Kutnie. Co dziś przed nami?
O, dużo, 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 dużo się dzieje. Co dziś przed nami? No, dziś przed nami walki w płaszczyźnie MMA. Pojedynek w semi-pro, pojedynek w pro, czyli na półzawodowe i zawodowe. Licencjonowane, wszystko jest zgodnie z, jakby to określić, literą prawa, że tak powiem. Dużo pracy, dużo rzeczy się takich dzieje. Będzie też koncert przed, po main evencie, przed main eventem, przed galą, studio, więc wchodzimy na żywo o 20. Dużo, dużo jeszcze pracy przed nami, chociaż mamy 30 minut, więc dużo się będzie tutaj działo.
Kto zaśpiewa?
Julia Robaszewska to jest taka influencerka bardzo dobrze znana i raper Dawid Muar Dedis z Army Step Records.
Wiem, że przed głównymi walkami mamy turniej w grapplingu.
Tak, więc tutaj poprosiłem Henrysia o wspomoc, żeby uzupełnił cały nam line-up i Henryś taką kapitalną robotę wykonał, że wiesz, ja to jestem Jurek Owsiak, a tu jest prawdziwy Michael Buffel, nie? Ale spoko, tak naprawdę no dużo, dużo, dużo pracy, dużo tego wszystkiego. My to robimy pierwszy raz tak naprawdę. Jest to nasz dziewiczy rejs, ale myślę, że nie jest najgorzej. Mamy takich fajnych, topowych zawodników, którzy byli już na różnych galach i mówią, że jest okej, jest fajnie. Wiadomo, że błędów się nie ustrzegnie, jestem obiektywny, tak? Ale miejmy nadzieję, że tak jak wczoraj było zgodnie z planem z ceremonią ważenia, tak samo zgodnie z planem pójdziemy tym tropem aż do północy.
Czy w planach pojawiają się już zakusy na nową Fight Rose?
Tak, oczywiście, już tutaj jest rozmowa z partnerami na temat przyszłorocznej gali. Jeżeli to wypali fajnie, a widzę, że jest okej, jest empatia, jest sympatia, zawodniczy czysto sportowo, nie ma jakichś takich nieprzyjemnych sytuacji, wszyscy są nastawieni fajnie. Wiadomo, że zawodnicy potem wchodzą, mają te 15 swoich minut, robią swoją robotę, bo to jest ich sport, to jest jakby ich przestrzeń, ale naprawdę jest tutaj naprawdę tak wyjątkowa atmosfera, że jestem zdziwiony, bo przede wszystkim od samego początku zaznaczałem, chciałem to zrobić tak, żeby było naprawdę wyjątkowo, żebyśmy czuli się tak naprawdę troszkę jakby nawet w rodzinie, tak?
Sala wykupiona, bilety zapełnione. Jak ze streamingiem? Czy jesteście przygotowani na wielką oglądalność?
No jeżeli chodzi o całokształt, było bardzo duże zainteresowanie. Jeżeli chodzi o bilety, jeżeli miałbym to zrobić na powiedzmy szkole numer 9, gdzie był słynny ProBasket, to spokojnie bym to umieścił całą salę, bo było tak duże zainteresowanie, że w pewnym momencie musieliśmy obniżać jakby euforię tego przedsięwzięcia po to, żeby znaleźć się tutaj, a nie na szkole dziewiątce. Nie wykluczam tego w przyszłości, że takie kroki podejmiemy. Jeżeli chodzi o streaming, tak, bezpłatny dla wszystkich, którzy właśnie dlatego poprzez to, że było tak duże zainteresowanie, doszliśmy do wniosku, że jeżeli pierwsza gala, to wchodzimy od razu ze streamingiem, więc zrobiliśmy to w taki sposób, co niektóre wydarzenia dopiero podejmowały te kroki po jakimś czasie.
Przed głównymi walkami gala w grapplingu. Co to jest? Kto zawalczy?
Grappling, walka opierająca się tak naprawdę na parterze, na dźwigniach, bez ciosów. Mam nadzieję, że spektakularne skończenia. Kradniemy galę MMA. Myślę, że będzie fajnie. Drugie pytanie to było?
Kto zawalczy?
Kto zawalczy? Przyjechali chłopacy z Ostrowa Wielkopolskiego, mistrzowie Polski, mistrzowie Europy.
Zdobywcy fajnych nagród w całej Europie. No myślę, że będzie ekstra. Naprawdę koty z Polski. Co więcej mogę o nich tu powiedzieć? No każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy. Każdy coś ma na swoim koncie. No i tyle. No. Dobre waleczki.
To będą trzy walki.
To będą trzy walki i na koniec będzie jeszcze czwarta walka o tak zwany super puchar Fight Rose. Mamy tutaj do czynienia z czterema brązowymi pasami, które mają dwie walki, pierwsze walki i potem wygrani tych walk walczą ze sobą właśnie o ten puchar. Często jiu-jitsu opiera się na zasadach, na punktowaniu różnych pozycji, aczkolwiek w tym momencie opieramy się o najfajniejsze zasady, dla mnie przynajmniej jiu-jitsu, zasady EBI. Polega to na tym, że walczymy bez żadnych punktów, bez żadnych przerw. Walczymy do poddania. Trzeba kogoś poddać, aczkolwiek mamy limit czasu, ten limit czasu to jest 7 minut. Po 7 minutach co się dzieje? Po 7 minutach jest dogrywka. Jest bardzo fajna dogrywka, gdyż chłopacy zajmują pozycje zagrożone. Czyli tak naprawdę to jest taka pozycja, która już praktycznie jest wykończeniem. Już bardzo ciężko tak naprawdę ominąć to poddanie. Naprawdę widowiskowe. Te dogrywki są czasami bardziej widowiskowe niż całe 7 minut walki.
Czyli jest to dosyć krwawa walka.
Nie krwawa walka. Nie mamy ciosów, nie wychodzimy z limami najczęściej, ale walka nieraz kończy się jakimiś małymi kontuzjami.
Jakim zainteresowaniem cieszy się MMA w Kutnie?
MMA, na ten moment MMA jest w jednym klubie w Kutnie. Klub nazywa się Bone Breakers Kutno, którego aktualnie jestem prezesem. Posiadamy różne grupy, posiadamy grupę i stójkową, parterową, stricte MMA.
Jesteśmy na widowni gali Fight Rose. Czy myśli pan, że Kutno jest gotowe na taką galę?
Myślę, że tak. Jest to taki sport, który stał się w Polsce bardzo modny i myślę, że takie gale i takie miejsca będą tworzyły nowych zawodników, którzy może kiedyś gdzieś w przyszłości osiągną jakąś karierę.
Na jaką walkę czeka pan i komu pan kibicuje?
Znaczy, szczerze mówiąc, chcę obejrzeć wszystkie, nie mam faworytów. No to jest sport, niech wygra lepszy.
Czy planuje pan w przyszłości iść na kolejną galę?
Jeżeli taka będzie, to tak jak najbardziej.
Jesteśmy na widowni gali Fight Rose. Czy myśli pan, czy Kutno jest gotowe na taką galę?
Zdecydowanie jest gotowe. Miasto się rozwija i takie sportowe wydarzenia, jakie są w naszym mieście, są potrzebne.
Wspiera pan takie inicjatywy?
Tak, biorę udział czynny w tym wydarzeniu. Mam nadzieję, że uda nam się to rozwinąć na taki sposób, żeby w przyszłych, jeszcze może w tym roku, ewentualnie w przyszłym roku zrobić to po raz kolejny i edycje kolejne, żeby były cały czas co roku dostępne tutaj w tej właśnie sali.
Na jaką walkę czeka pan? Komu pan kibicuje?
Przemysław Dąbrowski.
Jest.
A inne walki może?
Nie, szczególnie ta walka, a reszta walk na chwilę obecną nie jest dla mnie zbyt bardzo istotna. I grapplerzy, jeśli chodzi o jiu-jitsu, jest to nowość, połączone jiu-jitsu będzie później na początku turniej jiu-jitsu, później odbędzie się turniej MMA, który ma przynieść jakieś założone efekty, żebyśmy mogli w przyszłości, mówię, dalej to rozwijać.
Adrian, jak emocje przed walką wieczoru?
Staram się spokojny być, jest dobrze. Spokojnie, no co, spokojny jestem, czekam tylko na swoją okazję, także te 2-3 godzinki muszę sobie spokojnie czekać, cierpliwie i zrobić swoje.
Masz plan na pierwszą rundę, czy ciągniesz do końca 15 minut?
Zawsze mam plan na wszystkie rundy. Ciągnę całe 15 minut, jak da radę. Jak go nie wykończę szybciej, zobaczymy.
Były jakieś trudności przed przygotowaniem?
Troszkę były, troszkę też kontuzje były, ale myślę, że i tak dam radę, także myślę, że i z kontuzjami będzie dobrze.
Adrian, jak emocje przed walką w rodzinnym mieście? Czy masz tutaj kibiców?
Dzień dobry bardzo, wszystkich witam. Mam kibiców, mam i trochę wrogów, więc mam nadzieję, że i zaskoczę wszystkich.
Jak ci się walczy w rodzinnym mieście?
Ogólnie rzecz biorąc, będzie to pierwszy raz, gdzie walczę w rodzinnym mieście. Mam nadzieję, że pokażę się z dobrej strony. Myślę, że ta walka nie potrwa długo. Postaram się zdominować w swoim stylu, tak jak najbardziej lubię.
Jak oceniasz szanse przeciwnika?
Ja nigdy nie oceniam szans przeciwnika, oceniam swoje szanse. Jestem w niesamowitej formie. W sumie tak naprawdę to bym tu mógł stoczyć takie trzy walki. No jestem niepokonany i będę dalej, więc jestem pewny siebie bardzo.
Liczysz na wygraną 100%.
Tak, pewnie i to przed czasem, tylko jeszcze zastanawiam się jak. Ustalamy z Zarozikiem, czy to będzie knockout, czy to będzie poddanie. Zobaczymy, chcemy tu naprawdę dać dobre widowisko.
Mam nadzieję, że tak będzie i dziękuję ci.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że dobrze będziecie się bawić.
Jak powiem stop, to stop. Znacie wszystkie zasady, przybijcie sobie piątki.
Gostynin, pamiętaj, jebać kurwę! Jebać kurwę, jedziesz go! Jedziesz go! Nie, bo ja nie mogę, naprawdę. Czemu?
Ziomek, jedzie!